Nazywam się Sebastian Jarosz, yy, mieszkam w Ponięcicach obok Raciborza i mam trzydzieści lat. Moja przygoda z trzodą chlewną yy, tak naprawdę sięga dzieciństwa. Yy, rodzice yy, kiedyś hodowali i krowy, i świnie, ale później jednak yy, woleliśmy pójść w kierunku trzody chlewnej. Yy, ojciec wybudował tuczarnię, yy, wybudował porodówki, później yy, nasze stado podstawowe liczyło czterdzieści loch w cyklu zamkniętym. W tym sprzedawaliśmy około, około tysiąca sztuk rocznie tucznika. No i później przyszedł czas jakiegoś tam, jakiejś tam przyszłości, planowania i, i no trzeba było albo zrobić krok do przodu, albo, albo, albo po prostu to zamknąć. No i wtedy zdecydowaliśmy się, że jednak robimy ten krok do przodu. No i postawiliśmy budynek liczący na sto pięć loch w, cyk-, w cyklu otwartym, tak, będzie to sprzedaż prosiaka. Przez pewien czas produkowaliśmy na tym samym poziomie, a że ja nie jestem tam typem, który lubi stagnację, to też troszeczkę popychałem rodziców, żeby też troszeczkę i pomogli mi w tej rozbudowie i, i żeby, żeby jakiś krok do przodu zrobić, tak? Dlatego podjąłem decyzję o rozbudowie naszego stada, mojego już tak naprawdę, no, do wielkości sto pięć loch w cyklu, w cyklu otwartym, w cyklu trzytygodniowym. No, zdecydowałem się na system Fetura z tego względu, że no, to jest przyszłość tak naprawdę, tak? Wcześniej prowadziliśmy dokumentację papierową, która była no, mozolna. Było, było tych dokumentów dużo, trzeba było przeglądać w papierach, czasami jakaś kartka się zgubiła, zbrudziła i, i no, był to problem, tak? I kolejnym bardzo ważnym powodem, dla którego zdecydowałem się na, na system Fetura, jest taki, że karmienie może odbywać się sześć razy dziennie. Ja jako tak naprawdę pracownik tej fermy nie jestem w stanie fizycznie tego zrobić lepiej. Dodatkowym atutem Fetury jest możliwość ustawienia krzywej żywieniowej. Wcześniej odbywało się to w taki sposób, że po prostu co, co drugi dzień przestawiało się dawkę na dozowniku i trzeba było podejść do każdego dozownika i przestawić na, na miarce, załóżmy, strzelam o, o, o sto gram więcej, tak? Teraz nie mam takiej potrzeby, mało tego, mam wgląd praktycznie w czasie rzeczywistym do systemu i mogę zauważyć, czy locha wyjada daną porcję ustawioną, czy nie wyjada, i to jest od razu sygnał, że mogę po prostu, że muszę po prostu do tej lochy podejść i zobaczyć, czy, czy to się wiąże z jakąś chorobą, czy zapaleniem, czy czymkolwiek. Budynek składa się z dwóch porodówek piętnastosztukowych i jednej pięciosztukowej rezerwowej, wiadomo, na, na powtórki czy na mamkowanie. Później mamy trzy, war-, trzy pomieszczenia na prosięta, no i jedno duże pomieszczenie na lochy luźne. W tym dużym pomieszczeniu mamy dwa sektory krycia na osiemnaście sztuk i cztery pomieszczenia na lochy luźne, też na, na, na osiemnaście sztuk. Dodatkowo budynek zawiera pomieszczenie na kwarantannę, na, które jest przewidziane na, na lożki remontowe, które będą wprowadzane do stada, żeby po prostu przeszły ten okres kwarantanny, żeby wyszło z nich wszystko to, co ma z nich wyjść i żeby zaklimatyzowały się tutaj w tym budynku. Rozprowadzenie paszy po całej chlewni odbywa się za pomocą paszociągów koralikowych. Na zewnątrz budynku umieszczone są cztery silosy paszowe dla każdej grupy wiekowej, to znaczy dla loch karmiących, dla loch, loch prośnych i dla prosiąt musi być odpowiednia pasza z odpowiednimi wartościami odżywczymi. W każdym pomieszczeniu jest umieszczony komin wentylacyjny, który jest sterowany sterownikiem mikroklimatu firmy Wesstron. Powietrze do wszystkich pomieszczeń w budynku jest dostarczane przez sufit oddychający, który zmniejsza przeciągi w budynku. Na każdej porodówce, przy każdym stanowisku mam zamontowane automatyczne systemy karmienia, które są sterowane za pomocą systemu Fetura. Nie ukrywam, że etap budowy był bardzo ciężki, bo no wiadomo, wiązało się to z różnymi problemami i, i z kowidem, i, i z innymi problemami, które wynikają z samego etapu budowania, bo to, co jest na papierze, to czasami się mija z tym, co jest w rzeczywistości. Projektant nie jest w stanie wszystkiego przewidzieć, ale ogólnie mm, jestem zadowolony z, całego przedsięwzięcia. No i mam nadzieję, że system, że rozwiązania, które tutaj firmy przedstawiły mi, będą skuteczne i niezawodne. Za pięć miesięcy planuję zasiedlić tutaj te porodówki i przetestować przede wszystkim system Fetura i mam nadzieję, że, że sprosta moim oczekiwaniom. Dziękuję za uwagę.